Jak właśnie z takiej czystej postaci, bez żadnego formatowania, przejść do takiej kolorowej tabeli. I w pierwszej kolejności zajmiemy się obramowaniem krawędziami komórek. I ja sobie zaznaczę taki obszar, na tym będę chciał rysować sobie różne obramowania. I gdzie możesz znaleźć obramowania krawędzi komórek? W pasku narzędzia główne, o, to była ta ikona. I możesz kliknąć ją bezpośrednio. Tutaj ta ikona mówi o tym, jakie ostatnio było rysowane obramowanie, jaka krawędź była rysowana. Tu jest pasek rozwijania menu. To jest dosyć pokaźne menu, ale większość rzeczy no to jest prosta, tak? Górna krawędź, dolna i prawa, lewa odpowiednio. Brak krawędzi, no to akurat mam brak krawędzi, więc chcę coś innego. Chcę, o, na przykład wszystkie krawędzie. Kliknąłem, patrz, widzisz, tu zostały zamalowane wszystkie krawędzie, bo w Excelu te tutaj szare to są takie standardowe, które nie będą widoczne. Te obramowania komórek nie będą widoczne na wydruku, a dopiero te opcją właśnie rysowania krawędzi obramowań będą widoczne. Te są tylko po to, żeby Cię informować, gdzie się kończy dana komórka. I dalej, znowu sobie zaznaczę ten obszar i idziemy dalej. Pasku menu. O, patrz, krawędzie zewnętrzne. Ja chcę krawędzie zewnętrzne, ok. Ale patrz, żadnej zmiany. Dlaczego? Ponieważ krawędzie się zamalowują. Ja najpierw namalowałem krawędzie wszędzie, gdzie się dało na tym obszarze, a później wziąłem go, zaznaczyłem jeszcze raz i zamalowałem boczne. No i ponieważ zamalowałem jeszcze raz to samo, co było, został efekt taki sam. Więc żeby to było widoczne, najpierw skorzystam sobie z opcji o brak krawędzi. Teraz sobie wykorzystam brak krawędzi i proszę, nie ma żadnej krawędzi. I teraz jak sobie wybiorę znowu ten obszar i zaznaczę krawędzie zewnętrzne, będą zamalowane tylko krawędzie zewnętrzne. O, następna opcja jest o krawędzie grube. Akurat dla tego obszaru nie chcę, ale sobie zrobię dla mojego obszaru tytułowego krawędź grubą. I tu widać następną rzecz, że tu w arkuszu nie widać krawędzi góry i krawędzi po lewej, ale tak naprawdę one są i będą widoczne podczas wydruku. Chodzi o to, że akurat tak został sformatowany Excel, że nie pokazuje tej krawędzi na samej, samej górze, tak nad pierwszym wierszem oraz po lewej od pierwszej kolumny, ale ona tam jest, tak? I wystarczy, że zaznaczę sobie ten obszar i go przeniosę. O, tu, tu, o, jeszcze tu. I proszę, widzisz, jest pogrubiona zarówno z góry, jak i z lewej. Teraz sobie Przeniosę sobie z powrotem, bo tu mam odpowiednią szerokość kolumn dopasowaną. I idziemy dalej po tym menu. No to są już bardziej zaawansowane, ale to dalej po prostu rysowanie kolejnych krawędzi. A mnie interesuje teraz bardziej sekcja rysuj obramowanie. Tak, i kliknę sobie na to rysuj obramowanie. Patrz, zmieniła mi się ikona kursora. Teraz jest taki ołóweczek. I dokładnie, ołóweczek to znaczy, że mogę sobie rysować. Mogę sobie rysować co? Rysować sobie prostokąty. O, takie prostokąty. Ale mogę też rysować linie pionowe, ale jak przejdę za bardzo w bok, to będzie prostokąt, ale jak będzie tylko jedna krawędź zaznaczona, to będzie tylko linia pionowa, równie dobrze pozioma. Widzisz, takie właśnie rysowanie prostokątów umożliwia mi teraz ten ołóweczek, ale jest jeszcze opcja dalej, o, rysuj siatkę obramową. Widzisz, do tego ołóweczka dodana została siatka, taki kwadracik z jeszcze krzyżykiem w środku i efekt jest tego taki, że jak teraz będę rysował prostokąty, to one będą od razu wypełnione krawędziami również w środku, wszędzie w środku, ale one też mogą rysować pojedynczą krawędź, pojedynczą linię pionową, czy też poziomą. Tak, wystarczy przeciągać, ale oczywiście jak przeciągnę za bardzo w górę, no to od razu będzie już ta cała siatka. Tu dużo pomalowałem sobie krawędzi, a może niekoniecznie wszystkie je chcę, żeby były. I tu jest bardzo dobrze. Następna pozycja. Menu to jest akurat wymaż obramowania. I też możesz sobie wymazać pojedynczą linię pionową, poziomą bardzo łatwo, ale też możesz wymazać cały prostokąt, tak jak sobie zaznaczę i wymażę cały prostokąt. Nie została żadna krawędzia, tu została boczna i tak naprawdę tam jeszcze została krawędź, ale też sobie, o, wszystko usunąłem, nie powinno być już żadnej widocznej krawędzi i patrz, tu cały czas do tej pory rysowałem kolorem automatycznym, ale możesz sobie wybrać inny kolor. O, weźmiemy sobie ten niebieski, tu jest dalej aktywny rysowanie siatki, więc teraz jak sobie zaznaczę obszar, o, będzie niebieska siatka. O, jeszcze ją tu w tą stronę przedłużę. O, mogę sobie jeszcze tak przedłużyć. Widzisz, narysowałem linię tym razem na niebiesko. Jak wyjść z rysowania siatki? No, wystarczy nacisnąć Escape i zobaczmy, co my tam jeszcze mamy. No, kolor jest jedna rzecz, ale następny jest styl linii i na przykład mogę wybrać linię przerywaną. Ona jest trochę grubsza i widzisz też, ale automatycznie mi się jeszcze włączył to rysowanie siatki. Widzisz, powstała siatka, tylko teraz krawędzie są przerywane. Znowu wyjść z tego trybu Escape i zobaczmy jeszcze coś. O, więcej obramowań. Tylko może sobie najpierw zaznaczę obszar, który chcę i dopiero wybiorę tą opcję więcej obramowań.
I patrz, automatycznie mi się włącza takie okienko. Przede wszystkim po kolei jest styl linii, standardowo jest zwykła, dalej kolor, ja sobie wybiorę teraz może automatyczny i tu jest ta sekcja do rysowania krawędzi. Najpierw zajmijmy się tymi ikonami, obrazkami na samej górze, tak? Brak krawędzi, czyli tutaj mam jakieś krawędzie, tu patrz, tu są takie na szaro, czyli w niektórych miejscach są, w niektórych nie ma, albo w niektórych po prostu różnią się formatowaniem, tak jak jest na przykład u mnie, bo tu jest na przykład inna krawędź niż w tym miejscu, dlatego one są takie tylko lekko poszarzone, sygnalizując to, że się różnią formatowanie. Jak ja sobie teraz wezmę brak krawędzi, to one zostaną tutaj wyczyszczone, ale na arkuszu dalej są. Dopiero jak zatwierdzisz OK, to te zmiany wprowadzone tutaj zostaną wprowadzone do arkusza, czyli OK i patrz, ja tam wyczyściłem wszystkie krawędzie. I do tego dodatkowych obramowań możesz właśnie wejść tutaj, klikając na ostatnią pozycję w menu. Możesz teraz rysować obramowania. Możesz wybrać właśnie jedną z tych dużych ikon i tu obramowania, czy też kontur właśnie zewnętrzny, obramowania wewnątrz, wybiorę inny styl, no kliknę, żeby było widać różnicę i tu są te style. No i jak sobie kliknę, o widzisz, kliknąłem drugi raz, zostało zamalowane. Żeby wyczyścić, wybieram tą ikonę, ale tu też jest obramowanie takie bardziej szczegółowe, jakbyś na przykład chciał narysować tylko takie obramowanie u góry, a tu w środku już jakieś inne, a tu znowu jeszcze na samym dole inne, to daje Ci takie możliwości. I odpowiednio, jeśli klikniesz te ikony, będziesz miał taki sam efekt, ale też jak patrz, tu już jest zaznaczona linia i ja ją kliknę drugi raz, to ona jest wygaszona. Kliknę znowu i znowu się pojawia. I tak samo, jeśli teraz kliknę tą ikonę, krawędź dolna, tu zostaje wyłączona, włączona. I dla każdej z tej ikony opcja ta działa, ale możesz nacisnąć na przykład kontur i wtedy będziesz miał z wszystkich stron właśnie kontur, czyli to będzie jakbyś kliknął jednocześnie tą, tą, tą i tą. Tak, wyczyściłem je sobie teraz, nacisnę Ctrl, widzisz, te wszystkie się załączyły. Odpowiednio te wewnętrzne to są odpowiednie opcje, tak? Jeśli chodzi o kolorystykę, tak? Masz tu całkiem pokaźny wybór, jeśli chodzi o motywy standardowe, ale też możesz zawsze wybrać sobie jeszcze dokładniejsze. O, tu jest akurat mi się zakładka niestandardowa otworzyła, a tu jest jeszcze standardowych znacznie więcej kolorów, ale okej, ja na razie będę tutaj tylko z tych standardowych korzystał, wybiorę sobie jakiś inny, żeby było więcej malowania, możliwości, tak, pokażę Ci jeszcze tu, aha, można jeszcze właśnie przekreślać sobie, bardzo dużo możliwości, no ja za każdym jak coś Ci ucieknie, możesz zmienić odpowiednio kolorystykę, bo na przykład mi się ta trochę źle kliknęło, więc czasami lepiej wykorzystać te ikony niż klikać bezpośrednio na Ten obrazek, no ale tu, patrz, jak sobie to zatwierdzę, jak to dziko wygląda. Więc ja sobie może Ctrl Z cofnę i teraz wybiorę formatowanie, jakie ja chcę osiągnąć. Ja chcę po prostu tak naprawdę mieć takie zwykłe formatowanie z kolorem automatycznym, zarówno po konturze, jak i wewnątrz. I teraz zatwierdzam OK, wszystko jest ładnie. Jeszcze tutaj sobie na samej górze obramowanie pogrubione. Proszę, zostało wybrane. Patrz, tutaj została dodana gruba krawędź, ale kolor jest nie taki, jaki chcę. Czemu tak się stało? Ponieważ jak ja zaznaczałem sobie ten obszar, wybierałem z tego menu grubą krawędź, czy na przykład nawet mogłem sobie kliknąć tutaj. Nie patrzę wtedy w ogóle na kolor linii, a tu jest wybrany kolor niebieski. Tu o tym należy pamiętać, jak wchodzisz to właśnie w formatowanie komórki i zakładkę obramowania, te wszystkie rzeczy masz przed swoimi oczami w jednym miejscu, tak? Tu też jest jeszcze, może być nawet, o patrz, nawet styl jest inny, ale ponieważ to jest akurat od razu styl ustalony na grubą krawędź, więc tylko kolor mi wpłynął, czyli ja sobie teraz chcę automatyczny kolor. O, patrz, nawet mi się jeszcze włączyło formatowanie z wcześniej i teraz dopiero, o, jak nacisnę gruba krawędź, będzie na czarno. I to wszystko, jeśli chodzi o obramowania.